Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi długo, prosto, daleko, jako morza brzegi. Widziałem ich wodza. Przebiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota. Najeżona iskrami bagnetów jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy mała, biała, zaostrzona jak głaz budzący morze reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat. Wciąż dymią i świecą. I nie tyle gniewne myśli, gniewne słowa zniecą, nie tyle przejdzie przez duszę rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy. Pułk dymem odurza. Pęka wśród dymu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Tam kula leci z dala, syczy, grozi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje, już dopadła, jak boa wśród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, po ranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie, on siedzi 1000 wiorst na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy, zmarszczył brwi, 1000 kibitek wnet leci. Podpisał, 1000 matek opłakuje dzieci. Skinął i sypie się wojsko od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg wielki, jak szatan złośliwy, gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo francuskie stopy twoje liże. Warszawa jedna twej mocy urąga, sięga na cię prawicą i koronę ściąga, koronę Chrobrych Kazimierzów z twojej głowy, boś ją ukradł i splamił, synu Wasilowy.
Car dziwi się. Ze strachu drżą Peterburczany. Car gniewa się. Ze strachu mrą jego dworzany, ale sypie się wojsko, których Bóg i wiara jest. Car! Car gniewny! Umrzem! Rozweselim cara! Posłany wódz kaukaski z siłami pół świata, wierny, czynny i sprawny jak knut w ręku kata. Hurra, hurra! Już blisko reduty, już w rowy, walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów, jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska, mrowie go naciska, zgasł. Tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo zrzucone z łoża w piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardier zalał? Zgasnął ogień. Już Moskal rogatki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowało więcej, jak za wszystkich pokazów za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy, bo nieraz widziałem garstkę naszych walczących z Moskali nawałem, gdy godzinę wolno dwa słowa. Pal, nabij, gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność, na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność, na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci, żołnierz jako młyn palny grzmi, nabija, kręci, broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła i żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku już bronią nie władnął, uczuł, że go pali strzelba rozogniona, opuścił ją i upadł, nim dobiją skona. Tak myślał, a w szaniec nieprzyjaciół kupa lazła już jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzę ocierał, usłyszałem, jak coś mówi do mnie mój generał. On przez lunetę na moim ramieniu wspartą na szturm i szaniec spoglądał w milczeniu. Na koniec rzekł: Stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: kolego, wzrok młodszy, od szkieł lepszy, patrz no tam na wale. Znasz Ordona? Czy widzisz, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę, wśród dymu się schował, lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę znów, widzę rękę błyskawicę, wywija, grozi wrogom, trzyma palną świcę. Chwycili go, zginął, o nie! Skoczył w dół, do lochów, dobrze! Rzecze generał, nie oddaj im prochów! Tu błysk! Chwila cicho i jak sto gromu. Zatrzęsło się powietrze od ziemi wyłomów. Armaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach. Ląty zapalone nie trafiły do swych panów i dym wionął i gęstym kłębem nas ochłonął i nie było nic widać prócz granatów błysk blasku i powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, garstka naszych i wrogów gromady, wszystko jak sen znikło. Tylko czarna, bezkształtna bryła ziemi leży, rozjemcza mogiła. Tam ci, co bronili i ci, co się wdarli, raz pierwszy pokój szczery i wieczny zawarli, choćby cesarz Moskalom kazał wstać. I już dusza raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tylu set ciał imiona, dusze gdzie nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patrol szańców, bo dzieło zniszczenia w słusznej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia. Bóg Wyrzekł słowo: stań się, Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię zaleje duma i despotyzm i hańba szalona, jak Moskale reduty Ordona, karząc plemię zwycięzców zdradami zatrute. Bóg wysadzi tę ziemię jak Olgą redutę.
Dziękujemy bardzo.